Sprawdźmy na początek, jak wygląda rozkład na czynniki pierwsze liczb 15, 45, 75. Jak to rozwiążemy? Będziemy wiedzieli, przez co ma dzielić się dana liczba, aby była podzielna przez 15, 45, 75. Dobra, więc 15 dzielę przez 3, otrzymuję 5. 5 dzielę przez 5 to jest 1. Następnie 45 dzielę przez 3 to jest 15. 15 dzielę znów przez 3 to jest 5 i 5 dzielę przez 1. I jeszcze 75 podzielę przez 3 to jest 25. 25 dzielę przez 5 to 5 i 5 dzielę przez 5 to 1. I teraz na podstawie rozkładu, tego pierwszego rozkładu, możemy powiedzieć, że jeżeli liczba jest podzielna przez 15, to musi się dzielić jednocześnie przez 3 oraz przez 5. Przez 3 oraz przez 5. No więc mamy taką liczbę 1, 1, 5, 5. 1155. Zapiszmy, jak wygląda suma cyfr tej liczby i ile ona wynosi. To jest 12. I jeżeli, uwaga, suma cyfr danej liczby tworzy liczbę podzielną przez 3, no to wtedy cała liczba będzie podzielna przez 3. Tutaj otrzymaliśmy sumę cyfr równą 12. 12 jest podzielne przez 3. To oznacza, że liczba 1155 też dzieli się przez 3. Ponadto, jeżeli liczba ostatnią cyfrą danej liczby jest 0 lub 5, to wtedy taka liczba dzieli się przez 5. I zauważ, że my mamy tutaj spełnione takie dwa warunki. Stwierdziliśmy, że liczba jest podzielna przez 3 i jednocześnie jest podzielna przez 5. Przez 3 i przez 5. Więc musi być podzielna przez 15. Jest podzielna przez 15. Teraz sprawdźmy, czy dana liczba jest podzielna przez 45. Patrzymy na rozkład na czynniki pierwsze tej liczby. Mamy w nim dwie trójki oraz piątkę. To będzie oznaczało, że jeżeli liczba ma być podzielna przez 45, to musi się dzielić jednocześnie przez 9 oraz przez 5. Przez 5 będzie się dzielić, ponieważ ostatnią cyfrą danej liczby jest piątka. Ale nie będzie się dzielić przez 9. Przez 9 nie dzieli się, ponieważ suma cyfr danej liczby nie tworzy liczby podzielnej przez 9. 12, które nam tutaj wyszło, nie jest liczbą podzielną przez 9. Więc liczba nie będzie się dzieliła przez 45.
I na koniec sprawdzimy, czy liczba jest podzielna przez 75. Jeżeli jest podzielna przez 75, to musi dzielić się przez 3 oraz jednocześnie przez 25. Przez 3 dana liczba się dzieli. Ale czy dzieli się przez 25? Jest taka cecha podzielności przez 25, która mówi, że jeżeli dwie ostatnie cyfry danej liczby to 2 zera, 25, 50 lub 75, wtedy dana liczba jest podzielna przez 25. Tutaj takiej sytuacji nie mamy, więc liczba nie jest podzielna przez 25. To podsumowując, liczba jest podzielna przez 15, nie jest podzielna przez 45, nie jest podzielna przez 25, a tym samym nie jest podzielna przez 75.